siedemdziesiąte drugie derby Pomorza rozpoczęte. Pierwszy wyścig, wyścig zawodników młodzieżowych. W kasku białym Emil Sajfutdinow, Marcin Jędrzejewski w kasku żółtym, Torunianie to czerwonym Adrian Miedziński, w niebieskim Karol Ząbik. Świetnie wystartował Rosjanin, młodziutki Rosjanin jeżdżący w barwach bydgoskiej Polonii. On w tej chwili na czele, za jego plecami Karol Ząbik i Adrian Miedziński. Marcin Jędrzejewski stracił już nieco dystansu, no ale na czele cały czas Rosjanin, atakowany tam bez przerwy przez a to Karola, a to Adriana, ale wszystko wskazuje na, ten, na to, że ten wyścig zakończy się remisem. Ostatnia przeciwległa prosta. Jeszcze próbuje szeroko Adrian Miedziński, rozpędzony, ale nie da rady. Sajfutdinow, Miedziński, Ząbik i na czwartej pozycji Marcin Jędrzejewski. Tym samym pierwszy wyścig tych derbów kończy się remisem. Jak będzie dalej, wiadomo, będzie to ciężkie spotkanie. I przed nami drugi wyścig, emocje gwarantowane. W żółtym kasku Piotr Protasiewicz, w białym Robert Sawina ze strony Torunia. Dwójka Duńczyków w kasku czerwonym Bjarne Pedersen i Niels Christian Iversen w kasku białym. Ruszyli i najlepiej ze startu Bjarne Pedersen czy Protasiewicz? Jednak Protasiewicz wypycha Duńczyka pod bandę. Iversen w tej chwili na trzeciej pozycji, ale tam oj! No omalże nie doszło do kolizji z Robertem Sawiną. Dosyć bezpardonowo Robert zaatakował Duńczyka, który po drugim okrążeniu spada na czwartą pozycję. A Bjarne w pogoni za Protasiewiczem. Jeszcze blisko, w kontakcie jadą obaj zawodnicy. Chyba jednak doświadczony Protasiewicz nie da sobie odebrać w tym wyścigu zwycięstwa.
I tak już chyba będzie do końca. Protasiewicz trzy punkty, dwa punkty Pedersen, Sawina jeden bez punktu, Iversen cztery do dwóch w drugim wyścigu dla rywali i w tej chwili siedem do pięciu prowadzą bydgoszczanie. I wyścig trzeci przed nami w kasku żółtym Robert Kościecha, w kasku białym Krystian Klecha, Torunianie to w kasku czerwonym Mariusz Puszakowski, w niebieskim Krzysztof Słaboń. Czy odrobimy straty w tym trzecim wyścigu? Dobrze wystartował Puszakowski, również i Słaboń, ale niespodziewanie już w tej chwili, chociaż właściwie czy to niespodzianka, Robert Kościecha na prowadzeniu. Kolejny z wychowanków Apatora. Znakomicie spisywał się w ubiegłym sezonie w Gdańsku, w tym sezonie w barwach bydgoskiego klubu i należy tam do czołowych zawodników. Mariusz Puszakowski po dłuższej przerwie w meczu ligowym, znany ze swoich znakomitych startów, no ale w tym wypadku nie zdołał pokonać swojego do niedawna kolegi klubowego. Kościecha już pewnie na prowadzeniu, zmierza po trzy punkty już na mecie. Drugi Puszakowski, trzeci Słaboń, czwarty Krystian Klecha. Remis w wyścigu trzecim i rezultat spotkania po trzech biegach. Dwupunktowe prowadzenie bydgoszczan dziesięć do ośmiu. No nie będzie to łatwy mecz z całą pewnością, zresztą jak zawsze w derbach. Wyścig czwarty przed nami, w żółtym kasku Andreas Jonsson, w białym Rosjanin Sejfuddinow i torunianie w kasku czerwonym Wiesław Jaguś i w niebieskim Karol Ząbik. Pierwszy raz w tym meczu Jonsson na torze, Wiesław Jaguś. Juniorzy już jechali. Świetny start Jonssona. I również i Sajfutdinow z przodu. Niespodziewanie został Wiesław Jaguś. Karol Ząbik w tej chwili atakuje Rosjanina, ale na razie bez powodzenia. No może teraz szerzej. Rozpędzony.
I w tej chwili plasuje się przed Rosjaninem, ale Wiesław Jaguś nadal na końcu stawki, a Sajfutdinow znowu dobiera się do skóry Ząbikowi. Udało się teraz za jednym zamachem i Ząbikowi, i Jagusiowi wyprzedzić Rosjanina. Bardzo ambitny ten zawodnik w białym kasku. No przynajmniej wygląda na to, że uratujemy remis w tym wyścigu, a zanosiło się chwilami na podwójną wygraną rywali. Koniec wyścigu czwartego. Trzy punkty Jonsson, dwa Jaguś, jeden Ząbik, bez punktu Emil Sajfutdinow. Kolejny remis, trzeci już w tym spotkaniu i trzynaście do jedenastu nadal jeszcze prowadzą rywale. I wyścig piąty w żółtym kasku Piotr Protasiewicz, w białym Sawina, w kasku czerwonym Puszakowski i Słaboń w kasku niebieskim. Najlepiej wystartował właśnie Krzysztof Słaboń. On na prowadzeniu, Mariusz Puszakowski niestety na końcu stawki. Może jeszcze uda się Puszakowskiemu coś zwojować. Niespodziewanie trzeci dopiero Protasiewicz w tym wyścigu. Najważniejsze, że na czele Torunianin. Może uda się po raz pierwszy w tym wyścigu naszemu żużlowcowi przyjechać na pierwszej pozycji. Jeśli taka będzie kolejność, to zanotujemy kolejny remis w tym meczu. Remis biegowy. Bez zmian jeszcze jedno okrążenie. Krzysztof Słaboń z pewną już przewagą nad Robertem Sawiną. Niestety na końcu zawodnik w czerwonym kasku Mariusz Puszakowski, on punktu nie przywiezie do mety żadnego. Słaboń, Sawina, Protasiewicz i Puszakowski. Remis w wyścigu piątym, a to daje nam rezultat w tej chwili szesnaście do czternastu dla rywali. Kościecha w żółtym kasku, Klecha w białym, w czerwonym Jaguś i w niebieskim Miedziński. To czwórka zawodników do wyścigu szóstego. No i znowu znakomity start Roberta Kościechy. Klecha spada na czwartą pozycję. Drugi w tej chwili Miedziński, trzeci Jaguś. No teraz zamienili się pozycjami, ale na czele Robert Kościecha. Czyżby jechał po swoje drugie zwycięstwo w tym spotkaniu? Wszystko na to wskazuje.
Świetny start Roberta z pierwszego pola startowego. Atakuje tutaj szalenie Wiesław Jaguś, czy z powodzeniem? No, zamarkował atak po zewnętrznej przy krawężniku, jednak znalazł miejsce dla siebie i teraz Wiesław Jaguś na czele. Klecha już nie kontynuuje jazdy, proszę Państwa, a Torunianie odnoszą pierwsze biegowe zwycięstwo w tym spotkaniu cztery do dwóch. Jaguś, Kościecha, Miedziński cztery do dwóch i po sześciu wyścigach mamy remis. Remis osiemnaście do osiemnastu. Sami obcokrajowcy w żółtym kasku Andreas Jonsson, Sajfutdinow w białym, a w zespole toruńskim Bjarne Pedersen w czerwonym i Iversen w kasku niebieskim. Bjarne po pierwszym łuku na prowadzeniu, Iversen na trzeciej pozycji. Oj, atakuje tutaj przy krawężniku Andreas Jonsson i wyprzedza Duńczyka. Bjarne spada na drugą pozycję, a jeszcze Iversen też nie może być pewny jednego punktu, bo blisko za jego plecami Sajfutdinow. Jedno okrążenie jeszcze do końca. Jonsson już z dużą przewagą, raczej nie odda pierwszej pozycji, a Iversen ma problemy z maszyną. Spoglądał tam na silnik, jeszcze teraz się przewraca. Jakieś problemy musiały być pewnie z łańcuchem. I ostatecznie rywale wygrywają wyścig siódmy cztery do dwóch i ponownie odzyskują prowadzenie. W tej chwili rezultat spotkania dwadzieścia dwa do dwudziestu. I wyścig dziewiąty w kasku żółtym Kościecha, w białym Klecha, w kasku czerwonym Pedersen i za Iversena, który chyba odczuwa skutki tego upadku, Adrian Miedziński. No wydawałoby się, że powinni torunianie tutaj pokusić się o zwycięstwo biegowe i no na to się zanosi, bo para toruńska w tej chwili na czele. Na prowadzeniu Miedziński, drugi Pedersen, Robert Kościecha, Na czwartej pozycji jeszcze wyprzedzany przez kolegę klubowego Krystiana Klechę. Nie było jeszcze dzisiaj podwójnego zwycięstwa ani jednej, ani drugiej drużyny. Bardzo by się to teraz przydało. Po raz pierwszy torunianie wyszliby na prowadzenie w meczu. Spora już przewaga pary toruńskiej. Tutaj chyba nic się nie zmieni. A to nie Klecha. Klecha był w programie, ale widzę, że jedzie na torze Buczkowski, oznaczony numerem ósmym w białym kasku. I Buczkowski lepszy od Kościechy. Pierwszy Miedziński, drugi Pedersen, trzeci Buczkowski, czwarty Kościecha. pięć do jednego dla Adriany i torunianie w tej chwili prowadzą dwadzieścia osiem do dwudziestu sześciu. Wyścig jedenasty. W kasku żółtym Kościecha, w białym Buczkowski, w czerwonym Pedersen i Miedziński w niebieskim. Te pary już się spotkały w dzisiejszym spotkaniu. Wtedy to torunianie przywieźli podwójne zwycięstwo, ale teraz fatalnie wystartowali. Na prowadzeniu Buczkowski, drugi Miedziński, trzeci Kościecha w tej chwili. Atakowany przez Pedersena, atakowany skutecznie. Ale na prowadzeniu niespodziewanie junior bydgoskiej Polonii. Może jeszcze Miedziński zdoła odzyskać dynsa, dystans. Robi wszystko. W tej chwili wyścig remisowy. Ostatnie okrążenie nadal na prowadzeniu Buczkowski. Po zewnętrznej Miedziński, ale nie daje się bydgoszczanin. Czy pozwoli sobie wydrzeć w ostatniej chwili zwycięstwo? Chyba nie. Jednak nie. Buczkowski pierwszy, drugi Miedziński, trzeci Pedersen. To też niespodzianka. Czwarty Robert Kościecha. trzy do trzech w tym biegu i nadal dwoma punktami prowadzi bydgoska Polonia trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch.
I wyścig przedostatni, czternasty, w kasku żółtym Kościecha, w kasku e, białym Buczkowski, w kasku czerwonym Jaguś i Miedziński w kasku niebieskim. No i Robert Kościecha na czele stawki zamyka e, tę stawkę. Adrian Miedziński o, wyprzedza teraz Jaguś Roberta Kościechę, a Adrian Miedziński notuje defekt maszyny, proszę Państwa. A zatem siedemdziesiąte drugie derby rozstrzyga na swoją korzyść bydgoska Polonia. Tylko dwa podwójne zwycięstwa w ostatnich dwóch biegach gwarantowały zwycięstwo gospodarzom. Niestety w tym sezonie dwukrotnie lepsi byli Bydgoszczanie, plus punkt bonusowy, także Bydgoszczanie inkasują na Aniołach pięć punktów w tym roku. No widzę, że problemy z motocyklem miał Buczkowski. Czy będzie kontynuował? Będzie kontynuował jeszcze oczywiście swój wyścig. Spróbuje w limicie czasu dobiec do mety. trzy do trzech w tym czternastym wyścigu i bydgoszczanie w tej chwili prowadzą czterdzieści pięć do trzydziestu dziewięciu. Ostatni wyścig dzisiejszego przegranego już spotkania, aczkolwiek na torze tylko dwóch zawodników, dwójka Torunian, Jaguś i Miedziński, bowiem sytuacja kuriozalna była. Mieli wystartować ze strony bydgoskiej Protasiewicz w kasku żółtym, Jonsson w kasku białym. Niestety pomylili się kaskami, upłynął czas e, dwóch minut i stąd zostali obaj e, wykluczeni, i Jonsson, i Protasiewicz. Wiesław Jaguś w tej chwili na czele, a problemy z maszyną ma Adrian Miedziński i wcale jeszcze nie możemy być pewni, że ten wyścig zakończy się wynikiem pięć do zera dla pary toruńskiej, bo może się zdarzyć, że Adrian do mety nie dojedzie. No ale jakoś, jakoś sobie radzi. Tymczasem daleko z przodu Wiesław Jaguś.
Jednakże w tym meczu torunianie nie wygrają. Jest na mecie Wiesław Jaguś, jest również Adrian Miedziński, a zatem pięć do zera dla Torunian i rezultat spotkania ostateczny czterdzieści pięć do czterdziestu czterech dla rywali z Bydgoszczy. Mariusz Puszakowski no, po dłuższej przerwie pojawił się w zespole ligowym. Jak byś ocenił swój występ?
Fatalne, po prostu trzy punkty w trzech startach, no trochę mało. Szkoda tego drugiego mojego startu, dobrze wyszedłem z biegu, dobrze wyszedłem ze startu, tam trochę mnie pociągnął Piotrek Protasiewicz i uciekł razem z Robertem Sawiną, kontrolowali później przebieg tego biegu. No, nic nie mogłem zrobić, no, następny bieg też. Jakoś tak, może za bardzo chciałem się pokazać tutaj na swoim torze toruńskiej publiczności, no nie udało się, no trochę dobry występ mój w Tarnowie, tu myślałem, że będzie równie dobrze. No nie wiem, co było przyczyną, może trochę ta pogoda, nie mogłem dojść do ładu ze silnikami, ale oczywiście to nie jest żadne usprawiedliwienie. Byliśmy u siebie na torze, tor był dla wszystkich równy, bardzo dobrze przygotowany do walki. No nie udało się wywalczyć więcej punktów. Może z jednej strony u mnie już wychodzi troszkę zmęczenie, bo, bo po prostu jeżdżę bardzo dużo teraz w ostatnim czasie, a to dopiero mi się maraton zaczyna, bo jutro, dzisiaj już w nocy wybieramy się z Adrianem do, do Słowenii. Potem prosto ze Słowenii lecę do Anglii, do Szwecji i potem z powrotem wracam do Anglii. I no i będę musiał się zastanowić na, nad tą ligą angielską lub nad, nad którąś z lig, oczywiście oprócz polskiej, żeby sobie odpuścić, żeby trochę odpocząć.
Wychowanek Apatora dzisiaj pokazał tutaj lwi pazur, cieszy się y, z pewnością ogromnie. Powiedz, spodziewaliście się zwycięstwa w Toruniu?
Po meczu derbowym pierwszym, który odbył się bodajże miesiąc, półtora temu w Bydgoszczy. To był mój pierwszy, pierwszy mój derbowy mecz od pięciu lat. Wygraliśmy i po wywiadach ktoś mnie pytał się, mówiłem, że też wygramy. Ja zawsze wierzę w wygraną. Ja robię wszystko, żeby był wynik jak najlepszy dla drużyny. Dzisiaj jest moją pracodawcą Polonia Bydgoszcz, bardzo się z tego cieszę i naprawdę wywiązuje się Polonia z zobowiązań wszystkich. Tak jest zapisane i to mnie bardzo cieszy. Prezesi są w porządku. Na piątkowej odprawie żadnych, ale to żadnych nie było yy, mówienia, że za wszelką cenę. Po prostu prezesi powiedzieli, że spokojnie, mamy pojechać jak najlepszy wynik. Udało się wygrać i z tego się bardzo cieszymy.
Robert, jakie masz indywidualne jeszcze plany w tym sezonie?
Hmm. Indywidualne. To zawsze wygrywać jak najwięcej biegów i jak najwięcej meczy, a robię wszystko, żeby jak najlepiej. Ja nie patrzę z perspektywy jak najlepiej, yy, jak najlepsze mieć yy, yy, indywidualne jakieś zobowiązania. Chciałbym wszedł do wszystkich finałów i tam powalczyć jak najlepszą lokatę. Ja się z tego cieszę, że forma jest w miarę dobra i myślę, że będzie jeszcze lepiej.
Trzeciego wyścigu. W końcówce.